Dobry Byt. Podcast o współczesnym świecie, filozofii, szczęściu i nie tylko.
Jeżeli lubisz czuć się mizernie, słowo samorozwój jest Ci obce oraz nie przepadasz za optymizmem, to nasz podcast może Ci się nie spodobać. Ale jeżeli chciałbyś zaczerpnąć inspiracji o rozwiązaniach do dzisiejszych problemów,
Przyczyniać się do lepszej kondycji świata lub po prostu lubisz posłuchać dobrej jakości rozmowy, zapraszamy. Ja jestem Krzychu.
a ja Bartek, witamy w naszym podcaście.
Cześć Bartek, ja jestem Krzychu, ty jesteś Bartek.
Cześć Krzychu, jestem Bartek.
Przedstawiłem się za siebie. <laughs> Okej. Okay. Dzisiaj chcieliśmy powiedzieć w ogóle, co my robimy i po co. Podcast Dobry Byt jest o tym, czym jest dobry byt. Um, aczkolwiek ja tam bym najpierw pogadał o tym, po co i dlaczego. Chciałbyś, Bartek, powiedzieć, skąd u ciebie taki pomysł, żeby zacząć w ogóle nagrywać swoje rozmowy, po cholerę coś takiego robić?
No chciałbym powiedzieć to, że przede wszystkim żyjemy obecnie w ciekawych czasach. Weszliśmy niedawno w nowe dziesięciolecie, mamy już lata dwudzieste, dwudziestego pierwszego wieku. Rzeczywistość, która zdecydowanie jest odmienna i inna niż ta, która powiedzmy występowała dziesięć lat temu. I wydaje mi się, że pytania na, na to, jak dobrze żyć i jak powiedzmy być potencjalnie szczęśliwym człowiekiem, są teraz bardzo ważne i próba odpowiedzi na te pytania na pewno jest inna i, i odpowiedzi na te pytania na pewno są inne niż te, które były powiedzmy jeszcze kilka lat temu. Więc dlatego mam motywację, żeby tutaj z Tobą, Krzychu, spotykać się z ludźmi i porozmawiać o różnych rzeczach, jak dobrze żyć. A Ty co o tym myślisz?
Pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to fakt, że uczniowie w szkole, którzy zaczynają swoją edukację, no, często szkolą się pod wpływem uwarunkowania kulturowego, rodzinnego, żeby wykonywać jakiś zawód. A realia rynku, jak skończą tę edukację, będą już zupełnie inne niż jak zaczynali tą edukację, więc zawód, który będą wykonywali, nie istnieje w momencie, kiedy oni zaczynają się uczyć. I tempo zmian dzisiaj jest tak zawracające, że potrzebujemy jakichś nowych szkół myślenia, nowych wzorców myślenia dotyczących tego, jak się odnaleźć. Jak się odnaleźć, to jest taki termin parasola dotyczący tego, jak dobrze żyć, jak być zadowolonym, bo ja tak bym rozumiał dobry byt, czyli po prostu Takie istnienie, taka egzystencja, która służy danej jednostce i innym. Ja to bardzo wiążę, to jest bardzo powiązane. I y, chciałbym z różnymi ludźmi rozmawiać, z tobą, z innymi osobami też, y, o tym, jak to zrobić w tych y, bardzo szybko zmieniających się czasach. Ja przede wszystkim bardzo lubię mówić. <laughs> Ja to wiem już od bardzo wielu lat. To był jeden z powodów, dla których wybrałem zawód, w którym mówię i uważam, że całkiem dobrze mi to wychodzi. Rozmowy, które prowadzę, często do nich wracam. Rozmowa to w ogóle jest taka, taki element życia, takie narzędzie, z którego lubię korzystać. Uważam, że rozmowa jest bardzo wzbogacająca, wzbogacająca osobowość, wzbogacająca ducha. I dużo z niej wynika. Jest to bardzo rozwojowa rzecz. Uważam, że bardzo warto rozmawiać. Tylko to jest też pewna sztuka. I nie tylko poprzez treść tego, o czym będziemy mówić, ale też poprzez sposób tego, jak będziemy rozmawiać. Chciałbym, żebyśmy natchnęli i zainspirowali odbiorców, słuchaczy, widzów do tego, jak warto, warto rozmawiać. Ja siebie widzę po prostu jako człowieka ciekawego życia i, i fajnie byłoby zgłębiać to, jak dobrze żyć. Cały czas dążę do tego, żeby tą piłeczkę odbić i zadać tobie jakieś pytanie, ale to, to byłoby sztuczne i przeczące temu, co właśnie powiedziałem, bo ja bym bardzo chciał mówić z autentycznością, więc y, po prostu zakończę paplać i na pewno i tak chcesz już od dłuższego czasu mi się, <laughs> mi się wejść do głosu.
Tak, bo tutaj podjąłeś taki bardzo ciekawy temat, jako narzędzie, które tu wybieramy w tym, żeby propagować, czym jest dobry byt, bo moglibyśmy zrobić różne rzeczy.
Także to...
Moglibyśmy, nie wiem, założyć stronę internetową i prowadzić bloga, w którym, nie wiem, pisalibyśmy jakieś artykuły, moglibyśmy, nie wiem, organizować spotkania jakieś, choćby online, teraz w pandemii może trochę trudniej jest to zrobić na żywo, w którym byśmy mogli potencjalnie dyskutować, zaproszę, zaproszę, skonstruować jakiś rodzaj panelu dyskusyjnego, gdzie moglibyśmy pytać ludzi, czym jest dobry byt. Zdecydowaliśmy się jednak obaj na formę właśnie narzędzia, jakim jest, jakim jest podcast, i narzędzia, jakim jest rozmowa. Bo tutaj rozmowa jest powiedzmy takim najbardziej prostym narzędziem dla nas, które pozwala nam na jakby zmianę punktu widzenia, ponieważ bardzo często żyjemy sobie jako osoba w jakiś rodzaj bańki, mamy jakieś archetypy, archetypy zachowań, mamy jakieś wzorce kulturowe, jakieś wzorce, które przyjęliśmy wynikające z naszego wychowania i generalnie jako człowiek lubimy swoją strefę komfortu i lubimy sobie w niej być, siedzieć i sobie w tym błotku sobie, że tak powiem, taplać się trochę.
Zależy oczywiście to od naszych wewnętrznych cech osobowości, czy bardziej lubimy wychodzić z tej strefy komfortu, czy mniej lubimy, ale ogólnie rzecz biorąc, przynajmniej w przypadku mojej osoby, jest tak, że w pewnym sensie zmiana punktu widzenia jest jakby moim hobby. Uważam, że dla mnie rodzaj to, że mogę zmienić punkt widzenia na jakiś aspekt, szczególnie który miał, mógłby poprawić mój byt, no ma jakiś taki charakter naprawdę takiego przeżycia, no takiego, no bym powiedział, takiego uniesionego wręcz, bym powiedział, szczególnie gdy właśnie zdam sobie sprawę, że rzeczywistość tak naprawdę wygląda trochę inaczej niż, niż myślałem. I uważam, że właśnie tutaj wprowadzając ten podcast fajnie by było, gdybyś wiele razy mógłbym poczuć takie uczucie, bo ono by jakby dało mi szersze spektrum rozumienia świata, rozumienia tym, jak co to znaczy być człowiekiem i może też dzięki temu ktoś inny byłbym już spełniony, gdy choćby jedna osoba inna, która by potencjalnie tego słuchała, mogła po prostu poczuć to samo uczucie i jakby mogła spojrzeć na jakąś sprawę, szczególnie jakąś prywatną, dla niej ważną, po prostu z, z, z innego punktu widzenia, z innej strony i stwierdzić, ej, faktycznie jest inaczej niż myślałem.
Tak, wpływ na szerszy kontekst świata poprzez ten podcast byłby pozytywny wpływ oczywiście, byłby wspaniały. Świetnie byłoby nie tylko rozmawiając, co bardzo lubię, cieszyć się tą rozmową, ale również wprowadzić do dyskursu publicznego różne wątki, które są wartościowe, które uważamy za wartościowe, wprowadzić albo umocnić. W dzisiejszych, w dzisiejszych czasach ciężko jest coś odkryć, więc prawdopodobnie będziemy już mówić o czymś, o czym ktoś już mówił, ale i tak uważam, że warto rozmawiać, wprowadzać wiele różnych perspektyw. To, o czym powiedziałeś, chciałbym dodać taką chęć, żeby nawiązać pewnego rodzaju dialog też z publiką. Jeżeli macie jakieś pomysły, o czym można powiedzieć, o czym można porozmawiać, z kim można porozmawiać, to jesteśmy, jesteśmy bardzo otwarci na sugestie. Szczególnie, że sieć, którą będziemy zarzucać w całej tej basenie tematyki, będzie dość szeroka. Ciężko, kiedy ludzie właśnie mnie pytają, o czym będzie mój podcast, ciężko mi odpowiedzieć. I myślę, że podcast Dobry Byt będzie o dobrym bycie i jakże ważny jest to temat, ale również jaki, jaki szeroki. I, i, i pytanie, czy w ogóle odpowiadamy na to pytanie.
Czym jest dobry byt? Bartek, jak myślisz? Czy, czy, czy mówimy o tym, czy sam podcast o tym powie? Chociaż trochę, mniej więcej?
Wydaje mi się, że w przypadku odpowiedzi na to pytanie, czym jest dobry byt, tutaj odpowiedź jest trochę bardziej skomplikowana, ponieważ mógłby nam ktoś zarzucić, że tak naprawdę czym jest, wiadomo, czym jest dobry byt. Dziś w trakcie jakiegoś nauczania ogólnokształcącego, powiedzmy w liceum, na której z lekcji dowiadujemy się o czymś takim jak piramida Maslowa, o zestawie potrzeb, który ma człowiek, zaczynając od takich, takich prymitywnych potrzeb wynikających z potrzeb fizjologicznych, czy potrzeb bezpieczeństwa, potrzeb relacji z innymi ludźmi, jakieś znaczenia w społeczeństwie, czy aż do na samym końcu samorealizacji. I tak naprawdę wydawałoby się, że spełniając te wszystkie potrzeby w jakiś sposób, no człowiek na pewno mógł, mógłby poczuć się szczęśliwy. Prawda jest taka, że no, zdarza się w różnych sytuacjach, że jakby nie, nie wszystkie potrzeby nasze są możliwe do spełnienia i być może odpowiedzią jest taką, że jakby model funkcjonowania i jak żyć dobre, dobry byt, to niekoniecznie jest spełnienie wszystkich swoich potrzeb. I tutaj być może chciałbym rzucić taką wędkę, że może to jest jedno odpowiedź na pytanie, że ta odpowiedź zupełnie jest nieoczywista. Myślę, że szczególnie jak dobrze żyć jest to pytanie, które, na które próbują odpowiedzieć sobie czy filozofowie od wielu, wielu tysięcy lat. I no myślę, że dalej nie doszli do konsensusu z tego względu, że świat jest, staje się coraz bardziej skomplikowany, ludzie naprawdę są różni, w związku z czym odpowiedź na to, czym jest dobry byt dla każdego człowieka jest w jakiś sposób indywidualna. Inna będzie dla mnie, inna dla ciebie będzie Krzysiek, a dla wielu ludzi jeszcze będzie inna, więc naprawdę trzeba szerokie spektrum tutaj rzeczy, by poruszyć, żeby wiedzieć, czym jest dobry byt i dlatego właśnie chcemy rozmawiać o tym z różnymi naszymi gośćmi.
I mam nadzieję, że ludzie, którzy odbierają nasz podcast, też pójdą chociaż za naszą pomocą w tą stronę, żeby znaleźć odpowiedź dla siebie, czym jest dobry byt. Każdy temat, mam nadzieję, że w jakiś sposób znajdzie ukojenie, znajdzie inspirację, da inspirację różnym ludziom. Więc mam nadzieję, że duża pula osób, którzy, szerokie grono ludzi będzie mogło znajdywać w naszym programie dużo inspiracji, radości ze słuchania, niezależnie od tego, czy słuchacie nas na rowerze, czy biegając, czy pracując, czy sprzątając, czy po prostu siedząc i słuchając tylko i wyłącznie. Wspomniałeś o tych potrzebach i, i mówiłeś, że no taką dajesz hipotezę, nie? Że niekoniecznie spełnienie tych wszystkich potrzeb da, daje spełnienie, nie?
I w sumie zastanawiam się, co ja sam o tym myślę, bo w tej piramidzie też są potrzeby samorealizacji i transcendencji i szczerze mówiąc nie wiem, co takiego można byłoby znaleźć, co by się nie podporządkowało pod tą piramidę. Jest też takie bardziej wschodnie podejście, które mówi, że to nie w spełnianiu potrzeb jest szczęście, tylko w ich eradykowaniu. Im mniej jest potrzeb, tym więcej jest szczęścia. Jest ym, taka hipoteza w myśli buddyjskiej, że potrzeby różnego rodzaju pragnienia są przyczyną cierpienia, niezależnie od tego, czy są spełnione, czy nie. Myślę, że o tym też powiemy niejednokrotnie, ale właściwie łatwiej jest powiedzieć, czym dobry byt nie jest, niż czym dobry byt jest. I ty już o tym trochę wspomniałeś, o, powiedziałeś o bagienku i o różnego rodzaju bańkach. Wydaje mi się, że twój słownik jest w stanie lepiej to opisać. O jakich bańkach i bagienku mówiłeś? Czym dokładnie, jakie są takie dzisiejsze wyzwania, które powodują, że spotykamy się z ludźmi, których doświadczenie życiowe pokazuje, że nadal, mimo całego tego niesamowitego rozwoju technologicznego, naukowego, kulturowego, często ludzie czegoś takiego jak dobry byt po prostu nie doświadczają.
No, przede wszystkim wynika to z tego, że y, prawda jest taka, że większość ludzi obecnie, która korzysta z internetu, jest, no, posiada konta na różnych rodzajów portalach społecznościowych, posiada konto na Google, posiada tam e, e-mail. W związku z czym no, jako po to, żebyśmy czuli się bardziej szczęśliwi, odczuwali większą przyjemność z tego, że korzystamy z internetu, no, jesteśmy jakby też konstruowani w jakichś swoich wewnętrznych bańkach. Znaczy dostajemy to, na co mamy ochotę, niekoniecznie jest w jakiś sposób sprofilowane dla nas. Myślę, że wiele ludzi zdaje sobie sprawę, że reklamy, które pojawiają się na Facebooku, czy treści, podpowiedzi, treści, które się pojawiają u nich na, na Facebooku, na Wallu, wyszu- wyniki wyszukiwania w Google'u, czy to, co mają propozycje na YouTubie, wynikają z tego, co dani, co dani ludzie lubią po prostu. W związku z czym tak naprawdę ten, zamykamy się dzięki temu w jakimś takim coraz bardziej zamkniętych bańkach myślenia, w których operujemy już tylko pewnymi schematami, jakby schematami myślenia i co powoduje, że jakby bardzo trudno nam spojrzeć na pewne sprawy zupełnie z innej strony, tak? Jakby to budowanie takich baniek jakby tym bardziej podsyca jeszcze powiedzmy taką istniejącą obecnie nie tylko w Polsce, ale na świecie tendencję jakby takich walk no, różnych, powiedzmy już można powiedzieć zdecydowanie ideologii, no, powiedzmy, powiedzmy, że można tak w taki sposób nazwać, w których jakby obie strony potwierdzają się tylko, uwielbiają się potwierdzać we własnym zdaniu, tak? I jakby, a przede wszystkim jakby wartością samą w sobie często jest jakby no walka, tak? W sensie, że treści, które osoby dodają, dostają, dostają, popierają jakąś jeden rodzaj wierzeń czy ideologii, powiedzmy to i treści, które otrzymują w internecie, no jakby tylko potwierdzają, samo utwierdzają ich w tym, co myślą, w związku z czym trudno im zmienić zdanie.
A bardzo często zmiana, jakby brak nowych treści, nowej pożywki dla, dla mózgu jakby wpędza nas w jakiś taki rodzaj czy to poczucia zagrożenia, czy jakiegoś syndromu oblężonej twierdzy, no to jest bardzo szybką drogą do, do tego, żeby po prostu nie czuć się dobrze. Jak czujesz ciągłe poczucie zagrożenia, czujesz, że ktoś, że jest źle i że będzie gorzej, że ktoś ci coś chce zabrać, no to myślę, że w takich warunkach trudno jest o dobry byt. Chociaż myślę, że jest to niewykluczone, bo no, można spróbować się od tego trochę odciąć, no oczywiście do pewnego, do pewnego momentu, ale przede wszystkim warto zmieniać zdanie i jakby spróbować wychodzić spoza swoją bańkę jakąś myślową. I tutaj na przykład nie chciałbym w tym w ramach jakby motywacji tego mojego podcastu jest to, a wydaje mi się, że będzie dla nas to bardzo trudne również, to, żeby nie mówić to z perspektywy pewnej bańki ludzi. W sensie, że sami funkcjonujemy, żyjemy w jakiejś bańce, żyjemy w Wrocławiu, w którym miasto jest dość duże. W związku z czym to już samo nasyca nas to, że spotykamy i znajomi, których spotykamy, są powiedzmy jakiegoś określonego typu. No, w związku z czym jeśli chcielibyśmy w tym momencie to, o czym mówimy nas, czym jest dobry byt, to mówimy o czym, czym dobry byt jest dla nas, czyli mieszkańców ym, dużych miast. Powiedzmy, oba, obaj mamy wyższe wykształcenie, w związku z czym bańka się coraz bardziej zawęża, tak, że w jakiś sposób to też powoduje, żeby jakby mamy mniej interakcji innego typu, więc fajnie, bardzo chciałbym również w naszym podcaście, żebyśmy byli w miarę otwarci na nowe, na nowe, nowe myśli.
Ja chciałem Cię jeszcze o coś zapytać właśnie w tym kontekście, ale najpierw bym jeszcze dodał taki pierwszy czynnik, który mi się rzuca w oczy, który jakieś szumy powoduje w tym dążeniu ludzi do dobrego bytu, to jest um, pewnego rodzaju konsumpcjonizm i morze bodźców, w którym dzisiaj funkcjonujemy. Ciężko jest się odnaleźć w tym nadmiarze informacji. Właściwie na przykład temat dieta, no to <laughs> możemy znaleźć zupełnie wartościowe badania naukowe, które potwierdzą taką dietę albo zupełnie przeciwną. I gdzie tu prawda? Więc żyjemy właśnie w obecnej sytuacji w takim niesamowicie dużym natężeniu strumienia informacji, który łączy się też z tym, jest jakaś potrzeba w człowieku, żeby do tej informacji dążyć. Ja bym taką hipotezę rzucił, że jakiś czas temu, nie wiem, czy to było dwa lata temu, czy dwadzieścia, trochę przekroczyliśmy pewnego rodzaju zdrową pojemność mózgu dotyczącą ilości tej informacji.
Jak sobie z tym poradzić? Dzisiaj różne są trendy minimalizmu na wielu różnych frontach. Myślę, że siłą rzeczy o tym na wiele różnych sposobów napomkniemy. A o tym, co ty powiedziałeś, chciałem zapytać, kiedy ostatnio, czy pamiętasz na przykład ostatni raz, kiedy zmieniłeś zdanie na jakiś temat, kiedy stanąłeś z jakimś faktem, który sprawił, że stwierdziłeś, myliłem się i muszę zmienić zdanie na jakiś temat?
Tak, paradoksalnie to było takie meta, trochę zmiana zdania, ponieważ pamiętam, że ostatni raz przy ostatnim Bożym Narodzeniu zdałem sobie sprawę podczas jakby jedzenia kolacji wigilijnej wraz z moją rodziną, że faktycznie funkcjonuję w bardzo silnej bańce, takiej informacyjnej. Poprzez, że jakby wróciłem do rodziny, do mniejszego miasta, na wieś pojechałem, tam spotkałem ludzi, którzy no nie mieszkają, tak jak mówiłem wcześniej, w dużym mieście. To bardzo mnie uświadomiło właśnie w tym, jak bardzo mój punkt widzenia jest zakrzywiony. W sensie, że patrzę tylko wszystko z perspektywy siebie, tak naprawdę na, na świat, na jakby na to, czym jest, powiedzmy, nie wiem, dobro, żyjemy w społeczeństwie, żyjemy w państwie jako strukturze jakiejś, która nas organizuje, to to są moje przekonanie, to czym jest, to jest dobre dla państwa, jest po prostu moim przekonaniem, które wynika z tego, że żyję tam, gdzie żyję i mam takie doświadczenia życiowe, jakie mam. I myślę, że to, że inne, inne osoby po prostu myślą w inny sposób na ten sam temat, w sensie na tym, na powiedzmy, jak powinna wyglądać, powiedzmy, Polska, no to wynika po prostu z ich własnych osobistych doświadczeń. I po prostu jakby taka historia, której mówienie o tym, posługiwanie się faktami czasami, może to strasznie teraz to powiem, jakby czasami może nie mieć w ogóle sensu, ponieważ jakby, żeby mieć, móc przyjąć fakty, musisz móc je osadzić w jakiejś swojej własnej, no, wewnętrznej rzeczywistości, móc je jakoś przyporządkować, a czasami jest tak, że te fakt, to nasza interpretacja faktów, że pewne rzeczy są dobre, po prostu są, jest naszą interpretacją. W momencie, gdy spotykamy jakąś osobę, która żyje w zupełnie innym środowisku niż my, to mogę zupełnie to ocenić zupełnie w inny sposób. I prawda jest taka, że największą jakby wartością, która powinna być na przykład moim zdaniem w społeczeństwie polskim, jest próba dialogu, w sensie, że żeby faktycznie ludzie nauczyli się rozmawiać. Już przestałem w ten sposób myśleć, że ej, tu ta jakaś druga strona jest zła albo coś takiego, tylko ona druga strona faktycznie też nie jest zła, bo ja lubię takie myśleć w ten sposób o ludziach, że każdy ma dobre intencje, tylko jakby czasami wykonać, wykon-, wykonanie jest złe, w sensie każdy chce dobrze w jakiś sposób. I żeby obie, jeśli dwie strony chcą dobrze, ale mają sprzeczne cele, no to znaczy, że po prostu trzeba się dogadać, tak? I, a przede wszystkim nie nastawiać się wzajemnie. No i tutaj jakby zdałem sobie sprawę, że tu zmieniłem zdanie, że przez jakiś czas, przynajmniej szczególnie powiedzmy obecnie w sytuacji strajku kobiet byłem, opowiedziałem się po, stanowczo opowiadałem się po jednej ze stron, To teraz jestem tak, że bardziej opowiadam się za potrzebą dialogu i rozmowy, niż za potrzebą tego, że moja racja jest mojsza niż twojsza.
I tutaj bańki informacyjne robią niesamowicie szkodliwą robotę, bo wydaje mi się, że jesteśmy w takim etapie rozwoju jako ludzkość, że jesteśmy w stanie stworzyć pewnego rodzaju raj na ziemi. Dysponujemy odpowiednią technologią, mamy już odpowiedni know-how, znając całą historię ludzkości, no może nie całą, ale znaczną jej część historii ludzkości, no na różnych polach dysponujemy takim poziomem rozwoju, że jesteśmy w stanie stworzyć pewnego rodzaju raj na ziemi. I ja osobiście uważam, że najpilniejszą potrzebą ludzkości nie są jeszcze szybsze komputery, to jest też przydatne oczywiście, ale mm, uważam, że znacznie więcej dobra wyszłoby z zmiany mentalności ludzi. Z, trzeba, żeby zmienić świat, trzeba zmienić umysły ludzi, bo już wszystkie te rozwiązania istnieją do aktualnych problemów, tylko mm, technologie, które są obecne, w jakiś sposób używane są w nieodpowiedni sposób. Dochodzi do tych baniek informacyjnych i są dwie strony, które mają wszystkie podstawy, żeby się dogadać. Te odpowiedzi istnieją, ale jakoś jesteśmy pozamykani w tych bańkach i różne nasze błędy poznawcze. Mówię nasze, bo ja też jestem tego częścią. Ja nie, nie uważam się lepszy, jestem, <laughs> jestem tego częścią. Nasze błędy poznawcze uniemożliwiają porozumienie. I to jest, no teraz w sumie dość górnolotnie zabrzmiało, ale czuję, że to jest misja tego, co chciałbym robić z tym podcastem, żeby zachęcać ludzi do dialogu i w ten sposób wyjść naprzeciw, uważam, jednej z pilniejszych potrzeb ludzkości, czyli wymiany doświadczeń, rozmowy, porozumienia i w ten sposób osiągnięcia jakiegoś spokoju, harmonii. Tak widzę to, co chciałbym robić poprzez ten podcast. Mam nadzieję, że uda mi się choćby w jednym procencie, wtedy będę bardzo zadowolony. I ja osobiście czuję, że mówienie czegoś więcej z mojej strony by aż zaszkodziło temu <laughs> przesłaniu, które teraz y, zacząłem przedstawiać.
Jasne.
Więc ja na ten moment y, zamilknę. Bartku, czy chcesz jeszcze coś dodać?
Właśnie nie. Myślę, że to jakby to twoje podsumowanie jakby dobrze kończy misję tego, co chcemy robić, nagrywając Kontakt Dobry Byt. I tu tak chciałbym też słuchaczy zachęcić, jeśli macie jakieś pomysły, jakieś uwagi, chcielibyście z nami się podzielić czymkolwiek, to w takim razie proszę piszcie do nas, macie, znajdziecie do nas kontakt na naszym profilu, czy to na Spotify, czy na YouTubie. I mam nadzieję do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Dzięki wielkie, do usłyszenia.
Testujcie nasz, testujcie nasz samorozwój, szkolcie też swój samorozwój i mam nadzieję, że otrzymamy od Was bardzo dużo pozytywnego feedbacku, konstruktywnego feedbacku. Dziękuję wszystkim, życzę wszystkim dobrego bytu. Do zobaczenia.
Dobrego bytu, cześć.